Witam Was w audycji tego dnia. Ja nazywam się Piotr Borowski, a ta audycja jest poświęcona rocznicom. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o 9 rocznicach przypadających na 29 listopada. Sporo będzie dzisiaj o powstaniu listopadowym oraz jego reperkusjach. Będzie też o urządzeniach, które zostały pierwszy raz pokazane właśnie tego dnia, jedno w XIX wieku, a drugie w XX. Niemniej oba zmieniły świat. Powiem Wam także o tym, dlaczego w Szwajcarii nie ma minaretów. Tak więc nie będę już przedłużał tego wstępu, zapraszam Was do wysłuchania audycji. 29 listopada 1249 roku Prusowie pokonali Krzyżaków w bitwie pod Krukami. W zasadzie nie było tam żadnej bitwy, Krzyżacy po prostu wracali z podbojów i spotkali się z armią Prusów, z ogromną armią Prusów. Wycofali się więc do wsi Kruki, ale ta armia Prusów rosła, to znaczy przybywały kolejne małe oddziały, przybywały posiłki. W pewnym momencie Krzyżacy postanowili się poddać, Prusowie jednak i tak zamordowali 54 rycerzy w ten sposób, że złożyli ich na takie krwawe ofiary. 29 listopada 1780 roku zmarła Maria Teresa Habsburg, cesarzowa rzymsko-niemiecka, arcyksiężna Austrii, królowa Czech i Węgier. Była jedną z tych trzech monarchów, którzy dokonali rozbiorów Polski. Od wielu lat rządziła wspólnie z synem Józefem II Habsburgiem. Syn był przy niej właśnie tego dnia 29 listopada 1780 roku i oczywiście po jej śmierci stał się władcą samodzielnym. 29 listopada 1830 roku rozpoczęło się powstanie listopadowe. Późnym wieczorem tego dnia o godzinie 18 Piotr Wysocki przerwał zajęcia taktyki i później razem z grupą liczącą razem 18 osób zaatakowali Belweder. Ich celem był wielki książę Konstanty, brat cara. Zdołał on jednak uciec w przebraniu kobiety. Później wraz z ludem Warszawy tych 18 powstańców zdobyło arsenał. Jednak wyżsi oficerowie nie chcieli przejąć dowodzenia nad powstaniem i z tego powodu zginęło wtedy kilku generałów. Powstanie zakończyło się rok później, czyli gdzieś w październiku 1831 roku.
29 listopada 1841 roku to data związana z tą poprzednią, bo tego dnia w Warszawie odsłonięto pomnik oficerów lojalistów poległych w noc listopadową. Gdy wybuchło powstanie listopadowe, w pierwszą noc zginęło 6 generałów oraz jeden pułkownik. I właśnie dla nich postawiono ten pomnik. Polacy nazwali go pomnikiem hańby i ułożyli taki jego opis. 8 lwów, 4 ptaków pilnuje 7 łajdaków. Jak wynika z tego wierszyka, pomnik miał ośmiokątną podstawę z 8 lwami, a na tym był z obelisk z 4 orłami. Czy naprawdę tych 7 było łajdakami? Na przykład generał Nowicki zginął przypadkowo. Wzięto go za rosyjskiego gubernatora Lewickiego. Nazwiska dość podobne, Nowicki, Lewicki, czy ta pomyłka była wynikiem tego podobieństwa? Tego nie wiem. Później został także zastrzelony generał Trębicki. Podchorążowie zażądali od niego przejęcia dowództwa, ale po kłótni także jego zastrzelili. Być może kłótnia dotyczyła zabójstwa generała Nowickiego, do którego doszło wcześniej. 29 listopada 1877 roku Thomas Alva Edison zaprezentował działanie fonografu. Było to urządzenie, które można nazwać starszym bratem gramofonu. Zamiast na płytę, tam nagrywano dźwięk na walec. Jakość nagrania była lepsza niż tego na płytach, ale płyty były tańsze w produkcji. Tak więc płyty wyparły później walce. 29 listopada 1972 roku odbyła się premiera konsoli do gier elektronicznych Pong. Nie była to pierwsza gra i nie było to też pierwsze elektroniczne wydanie tenisa. Jednak właśnie ta gra i ta konsola firmy Atari podbiły świat i w ten sposób zaczęła się rewolucja. Pong stał się inspiracją do innych gier, na przykład do gry Breakout. A firma Atari była dzięki temu wielkim potentatem w tamtych czasach. Tam pracę zaczynał Jobs, a Woźniak pomagał mu w robieniu Breakouta, czyli takiego następcy tenisa. 29 listopada 1990 roku Rada Bezpieczeństwa ONZ wydała zgodę na użycie wszelkich środków w celu wyzwolenia Kuwejtu spod okupacji irackiej. To dało podstawę prawną do operacji Pustynna Burza, która rozpoczęła się w styczniu następnego roku. Grupa państw pod przywództwem USA zaatakowała wtedy, czyli w styczniu 1991 roku, zaatakowała Irak, aby wyzwolić Kuwejt.
29 listopada 2004 roku w Chile opublikowano raport Valleja dotyczący zbrodni popełnionych przez reżim generała Augusto Pinocheta. Ten człowiek, który opublikował ten raport, czyli Sergio Vallejo, był katolickim biskupem oraz działaczem na rzecz praw człowieka. Po przeczytaniu tego raportu dotyczącego 17 lat władzy Pinocheta, nawet jego córka przyznała, że ten okres to było barbarzyństwo. 29 listopada 2009 roku w referendum w Szwajcarii obywatele opowiedzieli się za wprowadzeniem zakazu budowy minaretów. W Szwajcarii wiele decyzji podejmowanych jest właśnie w ten sposób, że obywatele głosują. I tego dnia głosowano w trzech sprawach, ale największe kontrowersje wzbudził właśnie ten zakaz budowy minaretów. Rząd był przeciwny temu głosowaniu, ale ostatecznie do niego doszło i 57% głosujących wypowiedziało się przeciwko budowaniu minaretów. Tak więc wolno budować meczety, świątynie islamskie, ale nie wolno tam budować minaretów, czyli takich wąskich wież, z których nawołuje się wiernych na modlitwę. Na dzisiaj to już wszystko. Spróbujcie może wyobrazić sobie dzisiaj te 18 osób, które wieczorem 29 listopada 1830 roku starały się pociągnąć za sobą rodaków, aby wzięli udział w tym powstaniu. Niestety w tą noc nie zabili księcia Konstantego, ale zabili za to 7 rodaków. Władze zaborcze wykorzystały to i 11 lat później, także 29 listopada, postawiły pomnik tym 7 Polakom. Ponad 30 lat później, po powstaniu listopadowym, wybuchło inne powstanie, powstanie styczniowe. Brał w nim udział Aleksander Głowacki, który później pisał pod pseudonimem Bolesław Prus. Opisał on młodych ludzi szykujących się do walki, a potem zderzających się z rzeczywistością. Prus opisał także złe rzeczy, które robili powstańcy w takich dwóch swoich powieściach, Dzieci oraz Omyłka. Wprawdzie Prus pisał o powstaniu styczniowym, ale tak sobie myślę, że podobnie musiało się dziać 30 lat wcześniej, podczas powstania listopadowego. Tyle może moich przemyśleń. Na koniec chciałbym jeszcze raz powtórzyć te 9 rocznic. 29 listopada 1249 roku Prusowie pokonali Krzyżaków w bitwie pod Krukami. 29 listopada 1780 roku zmarła cesarzowa Maria Teresa Habsburg. 29 listopada 1830 roku rozpoczęło się powstanie listopadowe. 29 listopada 1841 roku odsłonięto pomnik oficerów lojalistów poległych w noc listopadową. 29 listopada 1877 roku Thomas Edison zaprezentował działanie fonografu.
29 listopada 1977 roku premiera konsoli do gier elektronicznych Pong. 29 listopada 1990 roku ONZ wydało zgodę na wojnę w celu wyzwolenia Kuwejtu. 29 listopada 2004 roku w Chile opublikowano raport dotyczący zbrodni popełnionych przez Pinocheta. 29 listopada 2009 roku w Szwajcarii przegłosowano w referendum zakaz budowy minaretów. To wszystko na dzisiaj. Mam jednak jeszcze jedno przemyślenie. Gdy 29 listopada 1877 roku Edison zaprezentował działanie fonografu, otworzył możliwość nagrywania głosu dla zwykłych ludzi. Ja dzisiaj także nagrywam, wprawdzie korzystam z innych nośników, ale podcastowanie jest możliwe właśnie dzięki takim wynalazkom. Mogę więc chyba tak powiedzieć, że Edison był promotorem podcastowania. Ja oczywiście zachęcam Was do słuchania podcastów, nie tylko moich. Teraz to już naprawdę było wszystko. Do usłyszenia w następnym odcinku.